W sali rajców Urzędu Miasta w Lęborku odbyło się spotkanie podsumowujące projekt Grupa Wsparcia Psychologicznego realizowany przez Ochotniczą Służbę Ratowniczą, a współrealizowany z miastem Lębork oraz powiatem lęborskim.
Przez rok czasu przeszkoliliśmy osoby w zakresie wsparcia emocjonalnego, interwencji kryzysowej, pomocy psychologicznej. Dzisiaj właśnie było takie spotkanie podsumowujące to wszystko i można powiedzieć, że na dzień dzisiejszy grupa liczy 14 osób.
Powstała grupa będzie miała za zadanie zajmować się przede wszystkim wsparciem emocjonalnym i interwencyjnym osób, które będą tego potrzebować.
Zajmować się będziemy wsparciem emocjonalnym, interwencyjnym w sytuacjach katastrofy, wypadków masowych czy jakichkolwiek innych zdarzeń traumatycznych. Współpracę w tym zakresie będziemy nawiązywać przede wszystkim ze sztabami zarządzania kryzysowego, bo to przez nich będziemy uruchamiani tak jak gdyby były założenia projektowe. Grupa na początek będzie w gotowości przez pierwszy okres 3 lat i taki plan jest jak gdyby przyjęty dalszego doszkalania, ćwiczeń i dokształcania. Oprócz tego członkowie grupy będą dyżurować w punkcie, który będzie przy naszej siedzibie organizowany od nowego roku i tam pomocy, czy jakiekolwiek interwencje, czy wsparcie emocjonalne będzie można uzyskać w formie bezpłatnej. Także to jest wszystko jeszcze jak gdyby do końca roku w fazie organizacyjnej, ale od nowego roku jak gdyby ruszamy z kolejnymi działaniami. To też jest jak gdyby grupa przygotowana do bezpośredniego udziału w terenie, bo też szkolenie przechodzili, co mają robić w sytuacji terenowej. Nie to, że czekamy sobie załóżmy w siedzibie, w gabinecie, aż ktoś do nas przyjdzie, ale jeżeli coś się wydarzy w terenie i trzeba tam się udać. I to nie jest łatwe, to trzeba było ludzi przygotować do tego, że czasami trzeba iść w teren i tam bezpośrednio pracować i objąć jakieś tam wsparcie emocjonalnym. I do tego powstała grupa, tak? Że po prostu być przygotowanym na różnego rodzaju zdarzenia. No, zakres tematyczny jest różny, bo i katastrofy, i wypadki masowe, i jakiekolwiek tam przemoce, gwałty, próby samobójcze, czy jak gdyby tego jest dosyć dużo. No i też dlatego ściągaliśmy bardzo dużo instruktorów z terenu, którzy jak gdyby na co dzień pracują w tej materii. Tak jak wspomniałem, ściągaliśmy instruktorów z Warszawy, jeżeli chodzi o wsparcie emocjonalne. Główny interwent z Bytomia, Beata Klocek, która przyjechała i duży, szeroki blok interwencji kryzysowej tutaj prowadziła. No i nasi lokalni psychotraumatolodzy z Trójmiasta, przede wszystkim Dorota Modrzyńska, który blok ten psychotraumatologii prowadziła.
Warto zauważyć, że przedstawiciele Grupy Wsparcia Psychologicznego już zdążyli wykorzystać nabytą wiedzę w praktyce. Kiedy to w jednej z firm w Łabieńcu doszło do tragedii. Grupa została podzielona na dwa zespoły i udzieliła wsparcia rodzinie zmarłego pracownika oraz pracownikom tamtejszej firmy.
Zdarzyło się, że w miesiącu listopadzie grupa została poproszona o podjęcie interwencji przy wypadku z jednym z zakładów, także była już uruchomiona, można tak powiedzieć. Oby takich uruchomień było wiadomo jak najmniej, żeby był spokój, ale już byli w działaniu.
Według przedstawicieli służb ratowniczych tego typu grupa jest potrzebna na terenie powiatu.
Na pewno tak. Przede wszystkim służby ratownicze wykonują pewne swoje działania, które muszą wykonać, realizując swoje podstawowe obowiązki.
Ale czasami w tych działaniach naszych potrzebne jest to wsparcie osób ratowanych, osób poszkodowanych, osób, które w jakiś sposób zetknęły się z nieszczęściem, z tragedią, ale też trzeba sobie powiedzieć otwarcie, że te służby ratownicze też nie pozostają bez jakichś wpływów emocjonalnych na to, czym codziennie żyją. I my mamy zorganizowaną też grupę psychologów, którzy działają w służbie, którzy są dostępni, którzy mogą świadczyć swoją pomoc i dla osób poszkodowanych, i też dla ratowników, dla strażaków. Takie grupy, które się tworzą, na pewno będą pomocne i tym osobom poszkodowanym, jak i nam, strażakom ratownikom, bo my jesteśmy też tylko ludźmi. I czasami ogrom zdarzeń, ogrom ofiar i tych nieszczęść też w jakiś sposób odbija się na naszej psychice i my też musimy z tego korzystać jakby wsparcia emocjonalnego, musimy korzystać z osób, które w jakiś sposób dotrą i do poszkodowanych, i do ratowników, i które w jakiś sposób też udzielą tej takiej fachowej pomocy.
Uczestnicy szkolenia otrzymali zaświadczenia potwierdzające nabytą wiedzę, ale jeszcze przed nimi długa droga, oby jak najrzadziej musieli ją wykorzystywać w praktyce.